Witam Was, nocni gracze, z tej strony KayWolf, a to jest Sobotni Bit i witam Was w kolejnej nostalgicznej grze, tym razem Spy vs Spy albo Spy vs Spy. Jest to gra, która została stworzona na podstawie komiksu. Był to komiks wydawany przez Mad Magazine, który był takim komiksem, wiecie, jak to są te takie po prostu parę paneli, nieduże to były komiksy. Oryginalnie ona była wydana w 1984 na Atari i na Commodore 64 oraz na Apple II Computer, stworzona przez First Star Software i dopiero później została wydana na wiele innych różnych konsol, jak ZX Spectrum, Commodore 16, MSX, Master System, Xbox, Game Boy, Game Boy Color, no i także na NES-a, i na NES-a przez Kemco. Jak widzieliście, publisherem był Kemco. Gra jest uważana za jedną z tak zwanych Trap 'em Up, czyli gier z pułapkami, porównywana do, to znaczy do tego gatunku <laughs> należy również na przykład Lode Runner, który pewno możecie pamiętać, to była ze SNES-a, ale również gra Space Panic albo Hyena Alien. I celem gry jest zebranie przedmiotów, zbieranie przedmiotów, tak jak tutaj widzicie na demie, z równoczesnym stawianiem pułapek, żeby drugiego szpiega wyeliminować. Gra ma określoną ilość czasu, w którym to musimy się zmieścić, żeby znaleźć wszystkie przedmioty potrzebne do dojścia do kolejnego levelu. I teraz jest ona troszeczkę podchwytliwa. Ja spróbuję w nią tutaj zagrać. Nie wiem, czy wybrać trening. Może wybiorę trening, level pierwszy, ponieważ gra ma troszeczkę takie, no, niezbyt proste sterowanie. Ja nie jestem pewien, czy... Dobra, tym przyciskiem wybieram. Tu mogę to co? Nie wiem jak. Okej, chyba... Dobra.
Przez równoczesne znajdowanie przedmiotów. Aha. I równocześnie sam na swoje pułapkę mogę się rozpierdolić. Dobra. Więc to już wiem. Teraz jeśli się zginie, to masz określony tam taki czas, który musisz jakby odczekać. To oczywiście to jest pauza. Teraz ja mam przewagę. O, mam parasol, nie wiem. Aha, już wiem, co mi parasol daje. Czyli można równocześnie chronić się przed innymi, że tak powiem, pułapkami. O! Przed innymi pułapkami. Tu mam jakąś... Aha, czyli jeśli przelecę parę razy, to zmienia mi się to na mapę. Trochę dziwne, ale okej. W sensie takim, że muszę jakby wszystkie te... Ała, ale mi dał. <laughs> W sensie, że muszę wszystkie te przedmioty jakoś przechodzić przez nie i wówczas zbierać. Nie jestem pewien, bo w grze nie wykorzystuję selecta, przynajmniej ja nie czułem, żeby wykorzystywała select. Ała, no co jest? Aha, bo tam jest wyjście! Pokój z tym, co jest wyjście. O matko. Dobra. No powiem wam, gra jest trochę trudna i ona jest na pewno dosyć rozbudowana. Ona była chwalona jako wierna komiksowi, bo na tym polegał cała ta zabawa z tymi szpiegami. Ale z drugiej strony przechodzenie przez całość tego, żeby znaleźć, ogarnąć się, to też nie do końca mi się podoba. Stragon upuścił wszystkie swoje przedmioty. Gdzie on to upuścił? Tutaj. O, shit. Przynajmniej wiemy już, jak stawiać pułapki. To jest na pewno jakiś plus, <laughs> ale mówię, gra jest dosyć, dosyć trudna. Było tyle różnych tych internacji. Fajne jest to, że niby widzisz... O matko, co się stało? Ale skopałem. A, skończył mi się czas, koniec gry. Okej.
Dobra, to próbujemy jeszcze raz. Mówię, gra nie jest prosta. Pierwszy poziom pokazuje nam mapę, to jest jedno piętro. No i co? Szybko przechodzimy, szukając wszystkiego, co popadnie i zostawiając pułapki. Równocześnie trzeba się ogarnywać i patrzeć, gdzie jest przeciwnik. Przynajmniej taką... O, shit! Przynajmniej tak mi się wydaje. Aha, czyli tylko niektóre rzeczy można do niektórych tych wstawiać. Ten ma już... O, o! Dobra, pokonałem go i mam teraz jego przedmioty. Aha. Aha, czyli tu mogę je zostawić. Czyli brakuje mi jeszcze jednego przedmiotu. Kurne. Udało mi się go pokonać, ale jednego przedmiotu mi brakuje. Gdzie może być ten jeden przedmiot? Nie wiem, co znaczy na niebiesko. Co to znaczy na niebiesko? A on ma ten przedmiot. On miał ten przedmiot. To teraz gdzie ja muszę iść? Tutaj? Aha, tu mogę je schować. Czyli to są takie miejsca, że mogę je schować. O, shit, ale się teraz skopałem sam. O, brakowało mi jednego przedmiotu. Brakowało mi jednego przedmiotu. Teraz on tam chyba bombę wsadził, to teraz też nie bardzo mogę. On ma jakby mniej tego życia. Tylko że teraz nie mogę podejść tutaj, bo on chyba bombę włożył w to coś. A przynajmniej nawet na pewno wam powiem. Fajne jest to, jak te stworki się śmieją, bo to są jakieś łasice czy coś takiego. Za każdym razem, kiedy... O, znalazłem tą torbę. Mam ją jeszcze? Skończył mu się czas. Czyli on już przegrał w tym momencie. Ale mi brakuje cały czas jednego przedmiotu.
A może nie, a może już to jest wszystko. Nie. Dobra, nie wiem, gdzie był ten jeden przedmiot, powiem wam szczerze, to nie jest aż tak bardzo oczywiste. Ani tym bardziej proste. Tamtemu się skończył czas, mi się zaraz też skończy czas, ale przynajmniej wiem już, że nie ma tego. Wiem, do czego służy umbrella, jak wstawisz... O, shit. <laughs> To chyba była moja własna bomba. <coughs> Śmieszne jest to, że można od własnej pułapki zginąć, ale zostało już 10 sekund, więc tutaj już nic więcej nie wymyślę, nie? No w każdym bądź razie to jest właśnie Spy and Spy. Kurde, znowu! To jest idealna gra do gry w dwie osoby. W dwie osoby to jest na pewno bardzo dużo frajdy z tym. Chociaż widzicie, widzisz niby to, co robi przeciwnik, bo widzisz go cały czas, masz wgląd w niego, ale równocześnie musisz się skupić na swoim oknie, więc no nie możesz tak jakby skupić się na tym, co on robi. Nie widzisz, nie zawsze widzisz po prostu, więc to nie jest wcale aż takie oczywiste. No w każdym bądź razie to był Spy vs Spy dla was. Bardzo skomplikowana gra jak na tamte czasy, bardzo pomysłowa gra jak na tamte czasy i rozumiem, dlaczego ona była bardzo ciepło przyjęta w sumie. Oczywiście w zależności od wersji one były bardziej rozbudowane albo mniej. To jest dosyć prosta ta wersja, no ale to tam już mniejsza z tym, prawda? No w każdym bądź razie z mojej strony to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Sobotniego Bitu, a tymczasem dobranoc.